Te wakacje są wyjątkowe. Przede wszystkim na wypoczynek szukamy miejsc takich jak to, z dala od zgiełku. W ramach cyklu Polska smakuje w agroturystyce odwiedzać będziemy gospodarstwa wiejskie, w których znajdziemy moc atrakcji i przede wszystkim zjemy prawdziwą, regionalną kuchnię. Witamy na Lubelszczyźnie w Solisowym Siole.
Polska smakuje to nazwa kampanii informacyjnej, przez którą uświadamiamy konsumentów w oznaczeniach, które mogą znaleźć na produktach żywnościowych. Są to oznaczenia takie jak na przykład produkt polski, czyli oznaczenie odnośnie kraju pochodzenia, oznaczenia jakościowe, regionalne, ekologiczne i wiele innych.
Pani Małgorzato, od kiedy na tym terenie istnieją tradycje sadownicze?
Już 140 lat temu pradziadek mojego męża, Paweł Solis, założył pierwszy sad, a my do tej pory korzystamy z jego doświadczeń zarówno w uprawie sadów, jak i w przetwórstwie owoców.
To z jakich owoców z przydomowego sadu robicie przetwory?
Czereśnie, wiśnie, śliwy, jabłka, a nawet owoc róży.
A jak robi się taką konfiturę?
Przede wszystkim trzeba wydrylować owoce, a potem wrzuca się je do syropu cukrowego i gotuje przez 2-3 dni.
Aha. Nakładamy. W gospodarstwie państwa Solisów odbywają się warsztaty dla różnych grup wiekowych z zakresu botaniki, ekologii, upraw roślin sadowniczych i oczywiście zdrowego odżywiania. Ze mną pani Julia i Agnieszka z Koła Gospodyń Wiejskich. Drogie panie, będziemy robić urzędowski pieróg gryczany, który jest waszym lokalnym daniem i na ogół wydaje się być to danie wytrawne, a tu niespodzianka. Od czego zaczynamy?
No cóż, przygodę zaczynamy od tego, że podsypujemy stolnicę mąką. Wykładamy ciasto.
Więc tutaj mamy kaszę gryczaną gotowaną z masłem, nasypką. Kaszę łączymy z miętą, dodajemy tutaj miętę, również ser.
Podejrzewam, że wszystkie produkty pochodzą od państwa z regionu.
Tak, wszystkie produkty są nasze, regionalne, z naszych okolic. Staramy się wspierać naszą małą ojczyznę.
Już dociskamy ze wszystkich stron nasze ciasto.
Co daje takie dziurkowanie ciasta?
Po prostu ten farsz musi oddychać podczas pieczenia.
Aha. I za 40 minut, godzina będzie gotowa?
No myślę, że około godziny.
Będzie pysznie. I po ponad godzinie własnoręcznie robiony pieróg urzędowski gotowy. Ale na stole jest zdecydowanie więcej smakołyków i podejrzewam, że lokalnych.
To są syropy, soki, konfitury, dżemy, ocet jabłkowy. Wszystkie te produkty są wytworzone z owoców, które my produkujemy w gospodarstwie ekologicznym.
Można również się u Państwa zrelaksować w wiejskim spa. Co tutaj mamy?
To jest ruska bania, jest balia ogrodowa do kąpieli, są tężnie solankowe, ogrodowe.
I z wszystkiego można bezpiecznie korzystać.
Tak, w bezpieczny sposób stosujemy się do wytycznych Ministerstwa Zdrowia. Zachowany jest dystans między gośćmi, muszą nosić maseczki, będąc w pomieszczeniu. Używamy również środków do dezynfekcji.
Pani Małgorzato, bardzo Pani dziękuję za gościnę.
Ja również dziękuję za wizytę.
A Państwa zapraszam już za tydzień. Widzimy się w Małopolsce i odwiedzimy prawdziwego harnasia. Do zobaczenia.